Cześć, cześć chłopaki. Słuchajcie, dzisiaj opowiem wam o Cyganach. To są ludzie, którzy bardzo dawno, dawno temu wyemigrowali z Indii. Mieli takie duże wozy, które ciągnęły zwierzęta, najczęściej konie, i tak podróżowali. Przemieścili się aż do Europy, do wielu innych krajów. Tak im się spodobało to wędrowanie, że cały czas są w wędrówce. Teraz już mają nowoczesne, takie bardziej przyczepy, zaraz wam pokażę, którymi podróżują, bo właśnie tutaj zaparkowali koło Edynburga. Zobaczcie, tutaj zaparkowali, widzicie, mieszkają teraz w przyczepach, a pobędą jakiś czas i pojadą dalej. Ale co jest ciekawe, zobaczcie, jak fajnie ktoś zrobił sobie jedną przyczepę. Przybliżę, przerobił normalnie na dom. To jest ciągle przyczepa, widzicie, tu są kółka na dole. O, tutaj są kółka na dole. Ale tu już widać, dym leci z komina, to jest przerobione na dom. I przez to, że ma okna, widzicie, taki domek na kółkach, przez to, że jest na kółkach, to nie jest traktowany jako dom, czyli nie musi on płacić podatku, bo mogą się przemieszczać, jest ciągle to pojazdem. Jeszcze chciałem wam pokazać, że to miejsce nazywa się Gypsy Brae Recreational Park. Gypsy to znaczy cygan właśnie. Wiecie co? Obecnie nie tylko Cyganie z Indii wybierają taki styl życia właśnie w podróży. Jest niewielka grupa ludzi z innych krajów. Nazywają się travelersi. No, jak mówię, to nie jest duża grupa ludzi, ale można ich dostrzec. Kocham was, moje chłopaki, buziaki, papa.